Cześć, zapraszam Was dzisiaj na filmik z prac jesiennych w naszym gospodarstwie. A więc po krótkiej przerwie wracamy z nowym filmikiem na nasz kanał. Myślę, że filmik wyjdzie nam dość długi, z tego względu, że dużo nagrywaliśmy, nie było czasu tego wszystkiego zmontować w kupę. No i zaczynamy teraz nowym filmikiem z jesieni, taki jeden dłuży, długi filmik podsumowujący wszystko to, co się działo tej jesieni w naszym gospodarstwie. A zaczęło się to wszystko tak naprawdę już takich prac jeszcze letnich, końcówka lata, a to już takie prace typowo jesienne, czyli zabiegi przede wszystkim w rzepaku. Tutaj tego rzepaku dużo zasialiśmy. Rzepak był troszeczkę później siany niż poprzednie lata, co sprawiło, że te zabiegi też były troszeczkę później się zrobiły i one się zeszły z, z siewami zbóż w naszym gospodarstwie. Z tego względu też co roku dużo siałem z Kamilem praktycznie po połowie zbóż, w tym roku większość siał Kamil. Z tego względu, że właśnie dużo miałem tych zabiegów. Poza tym taka też dobra nowina, urodził mi się syn, także też na początku, pod koniec sierpnia w sumie, także na początku tych prac takich głównych tutaj jesiennych mieliśmy trochę więcej tutaj obowiązków w domu. Wszystko to sprawiło, że to wszystko się trochę nam przyciągało, ale terminie wszystko staraliśmy się wszystko zrobić w terminie. Przede wszystkim chodzi tu o siewy pszenicy. Siewy rozpoczęliśmy około piętnastego września, dokładnie chyba trzynastego września. Pierwsze odmiany jak sialiśmy, no to przede wszystkim tutaj obsadę robiliśmy dość niską, około dwieście roślin na metrze kwadratowym, ze względu na, no bo to wczesne dość siewy. Zaczynamy tradycyjnie od pszenicy, pomimo że uprawiamy w naszym gospodarstwie jęczmień, w tym roku dużo tego jęczmienia, bo blisko sto pięćdziesiąt hektarów mamy jęczmienia. Nigdy tyle nie mieliśmy u nas w gospodarstwie, ale jęczmień siejemy zawsze tak w okolicach dwudziestego piątego września, dwudziestego, dwudziestego piątego, z tego względu, że uważam, że najbardziej to ładnie wychodzi nam, najlepiej wychodzi. Jęczmień przede wszystkim tak nie choruje. Co do jęczmienia, w tym roku e, oczywiście u nas w gospodarstwie cała technologia oparta na Focusie, e, Horsch Focus. E, no i tutaj jeśli chodzi o jęczmień, taka ciekawostka, że w tym roku spróbowaliśmy zasiać go co trzydzieści centymetrów, czyli na tak zwanej szynie rzepaczanej, e, a nie jak tradycyjnie co roku co piętnaście centymetrów, z dwóch powodów. Przede wszystkim e, jęczmień tutaj no, bardziej jest narażony na choroby zawsze jesienią. No myślę, że to troszeczkę lepiej wpłynie na to, żeby jest zdrowszy. Druga sprawa, on się bardzo krzewi, że tak powiem, i naprawdę on szybko zasłania, pomimo że sto trzydzieści centymetrów, on bardzo szybko zasłania tą powierzchnię, także myślę, że tutaj ziemia na wiosnę raz, dwa będzie zakryta. Już teraz jest ten pasek, że tak powiem, międzyrzędzi tak zwany bardzo wąski.
Także bardzo pozytywnie myślę to wpłynie na tą jęczmień. Zobaczymy, jak on się zachowa w dalszej części sezonu. No i przebieg pogody tutaj zobaczymy, jak to wszystko wpłynie na ten rozstaw, a także zachwaszczenie. Zachwaszczenie oczywiście zwalczamy na jesień, tradycyjnie Quelex Complete Pack już trzeci rok z Cortevy, z rzędu u nas w naszym gospodarstwie. Nigdy nie było problemów z tym środkiem, dlatego tak no, sprawdzone rozwiązanie i nie chcemy tego zmieniać. Tutaj co do odmian, no to jęczmienia, e, pierwszy raz w naszym gospodarstwie odmianę mamy hybrydową jedną. E, jest to odmiana Zumba, odporna na wirusa przenoszonego, przenoszonego przez mszycę. E, co ważne, ona jest odporna, nietolerancyjna, e, bo wiele odmian już jest bardziej tolerancyjnych, tutaj ta odmiana jest odporna, jest to odmiana hybrydowa, pierwszy raz w naszym gospodarstwie. Też mamy zasianą ją właśnie w technologii co trzydzieści centymetrów, ale w tradycyjnej też co piętnaście, po prostu tak na próbę dwadzieścia hektarów zrobiliśmy co trzydzieści centymetrów. Mieliśmy szynę rzepakową w Horschu Focusie cztery metrowym zahaczoną, dlatego osiem R X-em zasialiśmy jedno pole zboża właśnie tym zestawem. Resztę sialiśmy oczywiście dziewiątką R X-em z Focusem siedem dwa metra. No i tutaj co do jęczmienia, oprócz Zumby mamy tutaj sprawdzoną od lat w naszym gospodarstwie bardzo wierną odmianę, a przede wszystkim stabilną w plonowaniu. No to odmiana Picasso z Osadkowskiego, która już bodajże trzeci, czwarty rok u nas w gospodarstwie. Jęczmień cały sialiśmy dwieście sztuk na metrze kwadratowym roślin, to dawało około stu do stu dziesięciu kilogramów. No i hybrydę dwie jednostki sialiśmy, więc tam około dziewięćdziesiąt kilogramów. I trzecią, ostatnią odmianą jęczmienia w naszym gospodarstwie jest to Sandra z I G P z firmy Agri. Pierwszy raz mamy tą odmianę, postawiliśmy na nią ze względu na opinię wśród rolników. Jest to odmiana dwurzędowa, jedyna w naszym gospodarstwie dwurzędowa. Zobaczymy, jak ona się spisze. Charakteryzuje się przede wszystkim znakomitą gęstością, co myślę, że też bardzo pozytywnie będzie do sprzedaży. Jednak będzie ten towar bardzo dobrej jakości. Jęczmień będziemy się starali na pewno przechowywać, więc też nam zależy tutaj na tym dobrym towarze, dobrej jakości.
Co do pszenicy, no to tutaj no taką królową tego sezonu w naszym gospodarstwie można powiedzieć, że była Chevignon odmiana, która nie tylko plonowała, ale miała znakomite parametry, bo białko sięgało czternaście procent, gęstość ponad osiemdziesiąt procent, także no tutaj takie wzorowe parametry. Ale co ważne, poprzednie lata ta odmiana miała troszeczkę problemy z parametrami i to, co zauważyliśmy, bardzo duży wpływ podczas zbioru ma wczesność zbierania tej odmiany, a więc na pierwszy rzut do koszenia idzie u nas Chevignon. Jest to około co najmniej tygodnia wcześniej od każdych innych pszenic, co myślę jest bardzo ważne, że jeśli ktoś sieje, uprawia, aby ją bardzo wcześnie zbierać, bo faktycznie te parametry ma wówczas wzorowe, a no i plon jest doskonały również. Jedno pole mieliśmy w tym roku zostawione na ciut późniejszy zbiór, no i to było ewidentnie widać w tych parametrach, że faktycznie bardzo uciekają, gdzie inne odmiany dość dłużej przetrzymują te parametry, później dojrzewają, no i to wszystko wpływa na to, że te parametry są lepsze w innych odmianach późniejszych. Co do innych odmian tutaj, no to po zeszłym sezonie też postawiliśmy dużo na Buldożera z Prokamu. Odmiana, która się świetnie spisała, pierwszy rak, pierwszy rok debiutujący u nas miała i fajnie wyszła, także no w tym sezonie troszkę więcej postawiliśmy ją. Trzecią odmianą, która jest w naszym gospodarstwie w tym roku, no to jest Rakt Specjalist. W sumie postawiłem na Rakta z tego względu, że w tym roku on był takim najmniej problemową odmianą. Bardzo dobrze zniósł przymrozki, bardzo dobrze wyglądał po zimie, nie wyległ, bardzo lekko się młóciło, a plon był naprawdę przyzwoity, nie był rekordowy, ale przyzwoity i, w, i miał bardzo dobre parametry. To wszystko sprawiło, że e, dość sporo też zasialiśmy tej odmiany w naszym gospodarstwie. I ostatnią taką odmianą, e, oprócz Palasa w sumie, który też w zeszłym roku świetnie, no to ostatnią pala-, odmianą jest tutaj Rakt Furioza, nowość w naszym gospodarstwie, ale postawiliśmy na tę nowość bardzo pewnie, bardzo mocno, po świetnych wynikach w Coborze, no i takim wiodącym tutaj producencie nasion stwierdziliśmy, że zasiejemy ją na większym areale i mamy blisko sto hektarów tej odmiany, takiej nowości, co uważam na pierwszy raz jest dość dużo, ale myślę, że ta odmiana się wybroni, bo ma naprawdę fajne wyniki. Zobaczymy oczywiście, jak to wyjdzie wszystko w praktyce, ale nie, nie ukrywam, że na tą odmianę bardzo mocno liczę. Jeśli chodzi o pszenicę, no to tutaj jeszcze w podsiewacz oczywiście tradycyjnie u nas fosforan amonu, W aplikator idzie do Focusa w dawce stu trzydziestu kilogramów na hektar. No i myślę, że tutaj jeszcze z, tak, z takich prac, które może zrobimy w grudniu, będziemy się starali je zrobić, no to na pewno będzie nawożenie potasem i być może już tutaj siarką z magnezem polecimy wszystkie pola, zarówno pszenicy, jak i rzepaku, po to, aby zaoszczędzić jednak tego czasu. Jest, są dobre warunki, ten nawóz się powinien fajnie rozłożyć. No i fajnie już na wiosnę będzie nam tutaj bardzo dobrze działał. No i z pszenicy myślę, że to już będzie tyle. Co tutaj do zbioru dalej? Mieliśmy zbiory tutaj oczywiście kukurydzy. Kukurydzy w naszym gospodarstwie dość sporo odmian, jak podczas siewu widzieliście, mamy kilka odmian Majsadura, kilka Pioniera, K W S-u, no i kilka tutaj też Syngenty. Na pewno jakąś odmianę pominąłem, nie chciałbym tutaj żadnej pominąć, ale też chciałbym podkreślić, że żadna odmiana z uprawianych że w żaden sposób się tutaj nie wyróżniła w tym roku. Wszystkie plonują bardzo dobrze. Co tutaj tak, to co się wyróżniło, to odmiany, które plonowały ciut słabiej, one były dużo suchsze i wychodziło finalnie ten sam, powiedzmy, tonaż w przeliczeniu na czternaście procent. Bardzo wychodziło to na sucho bardzo podobnie. Z tą różnicą, że po prostu niektóre odmiany były suchsze. Ładnie tutaj też Syngenta nam wyszła, która ładnie oddawała wilgoć, pomimo że miała ten plon troszeczkę bliżej tych wyższych, to też miała niższą wilgotność, także korzystnie w tej relacji wyszło, ale żadna odmiana nie wybiła się nie wiadomo jak, wszystkie wyszły bardzo podobnie. Nie ma tutaj jakichś strat, nie wiem, omacnicy czy poobalanej którejś przez wiatry, wszystkie dość stabilnie, także myślę, że w tym roku tutaj ani głowni nie mamy, także tutaj też żadna odmiana wybitnie nam się nie wybiła, bardzo stabilnie, przede wszystkim plony są dobre, od dziesięciu do nawet czternastu ton z hektara. czternaście mieliśmy jedno bardzo duże pole, ale też bardzo dobrej ziemi i bardzo ładnie nam tam wyszło. Co prawda ciężko było zebrać, dość mokro. Jak na większości już pól się robi dość mokro, w tym roku jednak gąsienica i napęd w kombajnie by się przydała, no bo przede wszystkim tutaj też tą strukturę gleby zachowujemy, dbamy o nią, mniej wyciągania, wiadomo, no i więcej zebrane, no bo jednak trochę musieliśmy kombajnem gąsienicowym też skosić w naszym gospodarstwie, a to właśnie przez te ciężkie warunki.
No ale dalej kosimy Claas Tucano u nas, pięćset siedemdziesiąt. Bardzo fajny kombajn do kukurydzy, mamy tutaj pojedynczy rotor w klasie. No i to bardzo sprawnie idzie z przystawką ośmiorzędową. Także tutaj, no, patrząc, jakbyśmy zaczepili Lexiona, no to już jednak potrzebowalibyśmy tej przystawki większej, żeby to miało jakiś sens, żeby jednak nie gonić prędkością, a nadrabiać wydajność tą szerokością roboczą. Także tutaj Tucano w zupełności w tym sezonie wystarcza nam. Wystarcza nam też dlatego, że te kukurydze no, są jednak mokre, nawet bardzo mokre niektóre, bo początek sezonu no to ponad czterdzieści procent wszystko kosiliśmy. Dopiero tak teraz osiągamy jakieś trzydziestki, łapiemy. No i w tym roku zauważyliśmy, że na wilgotność dużą wpływ miał przede wszystkim termin siewu. No i te suchsze odmiany jednak dużo łatwiej się suszy, muci, są lepsze, to ziarno jest lepszej jakości. No ale niestety taki rok, że i te czterdziestki też trzeba było zbierać, a już nie ma na co czekać, no bo to już jednak połowa listopada, te odmiany późniejsze, co są, no już też one nie doschną, także myślę, że tutaj nie ma co się oglądać i po prostu zbieramy tą kukurydzę. Jesteśmy na, można powiedzieć, dopiero półmetku, to trochę może ponad półmetek, a około dwustu hektarów dobrych nam zostało, niecałe dwieście pięćdziesiąt. To, co wyróżnia ten rok, no to to, że jednak wszystko jest opóźnione. Cieszy mnie fakt, że nie opóźnialiśmy tych siewów przede wszystkim w tym roku, bo niektórzy czekali, że to za wcześnie, za wcześnie. My zaczęliśmy wcześnie i w bardzo fajnych warunkach te siewy skończyliśmy, co uważam, że jest bardzo dobrym, no, startem tych roślin przede wszystkim. No i po kukurydzy tutaj jeszcze męczymy jakieś siewy ostatnie, ale jest naprawdę mokro, już nie są to warunki sprzyjające, ale zobaczymy, jak to wszystko się tutaj pogoda dalej potoczy. Chciałbym jeszcze na wszystkich polach oczywiście zrobić zabieg herbicydowy, po to, aby jednak na tą wiosnę już spokojniej rozpocząć, na spokojnie, żeby już nie gonić wszystkiego, no bo wiadomo, że tych zabiegów będzie na pewno na wiosnę dużo, bo jest dużo rzepaku posiane, dużo zboża, bo zboża planujemy, planowaliśmy w sumie około siedemset hektarów, nie uda nam się, myślę, że zasiejemy sześćset, może sześćset pięćdziesiąt nam się uda, więcej nie będziemy siali już na siłę, bo uważam, że się robi późno i po prostu wolę zasiać kukurydzę i w przyszłym roku spróbować zmienić tą kukurydzę na pszenicę, jeśli będą po prostu sprzyjające warunki i ta kukurydza zejdzie z pola wcześniej. No i taką ostatnią rośliną w naszym gospodarstwie, którą też już zbieraliśmy, są to buraki cukrowe.
e, zbierane pod koniec października. E, jeszcze nie odebrane, także jeszcze dokładnego plonu nie wiemy, ale po zbiornikach można powiedzieć, że coś koło dziewięćdziesięciu ton na czysto powinno być. Uważam, że to e, bardzo dobry wynik, fajny wynik, e, cieszy on. E, można było robić jeszcze, robiłem dwa zabiegi na chwościka, mogłem zrobić ten trzeci jeszcze we wrześniu, może byłby ciut lepszy cukier, e, ale nie zrobiłem tego zabiegu, stwierdziłem, że już miesiąc do kopania i nie będę tutaj, bo ze względu na okres karencji też patrzyłem, aby te wszystkie spełnić warunki. Do tego stwierdziłem, że robić koszta, gdzie będą, prawdopodobnie byłem pewien tego, że będą nadwyżkowe buraki, które no jednak jest ta cena niższa i opłacalność jest inna wówczas, no to e, stwierdziłem, że nie będę robił tego zabiegu, mimo to buraki dość ładnie się wybroniły. Były taki okres, że już miały tego fosika dość mocno, mówię, trochę jednak zrobiłem źle, że nie zrobiłem tego trzeciego zabiegu, ale potem ten się ochłodziło, już tak choroba nie postępowała, e, no i dość ładnie nam to finalnie wyszło. E, kopała firma Eurotech z Nakła. E, tutaj znajomy Łukasz e, nam kopał, e, także tutaj przede wszystkim kompleksowa usługa z odbiorem ich buraków, z odwozem, nie odbiorem, odwozem. Odwozili Joskinem, bardzo ładna przyczepa. Nie, nie musieliśmy tutaj naszego operatora dawać z przyczepą, pole było duże, więc trzeba było z tą przyczepą jeździć przy kombajnie. No i staraliśmy się w miarę możliwości sypać przy jak najlepszych drogach, żeby ten odbiór przede wszystkim sprawnie przeszedł, ale też co tylko się dało, wywoziliśmy do takich bardziej utwardzonych dróg. No niestety wszystkiego się nie udało, zobaczymy, jak będzie ten odbiór, liczymy na jakąś pogodę, która nam będzie sprzyjała przy tym odbiorze przede wszystkim. No i myślę, że jakoś damy radę, za tydzień mamy gdzieś odbiory, troszeczkę słońca by się przydało, no bo wiadomo, jeśli po jakichś polnych drogach przejedzie pięć dziesięć tirów, no to tych dróg po prostu już nie ma, to tak jakbyśmy po polu jeździli. No ale zobaczymy, jak nam to wszystko pójdzie. Miejmy nadzieję przede wszystkim, że nie będzie padać, co pozwoli nam skończyć wszystkie siewy. No i myślę, że to już tutaj wszystko, jeśli chodzi o całą tą tutaj jesień. Wiadomo, w trakcie trwały jeszcze jakieś prace przygotowujące z pola pod siewy, po wapno sialiśmy. Po kukurydzy niestety nie udało nam się pod zboża rozsiać już wapna, bo było późno, nie chcieliśmy tego przeciągać, ale wszystkie prace takie inne, no to wiadomo, trwają, jak to u nas w sezonie, e, zawsze się coś dzieje.
No ale myślę, że to już z tym filmiku będzie wszystko, ale z tego miejsca już myślę, że możemy Was serdecznie zaprosić na podsumowanie sezonu, tradycyjnie dwudziestego czwartego grudnia. Także w wieczór wigilijny będziemy mogli się spotkać przed telewizorami. No i serdecznie Was na to zapraszam, no i do zobaczenia.